Cześć, siemano ludziska, z tej strony Mateusz i to dziś odcinek, który nie będzie żadną pracą w polu, żadną serią. Jest to odcinek informacyjny. Ano dlatego informacyjny, że musiałem zresetować całego farminga, ale to za chwilę wam wszystko wytłumaczę, o co dokładnie chodzi. Pewnego dnia sobie pobrałem dwie albo trzy modyfikacje, wrzuciłem je do folderu mods i niestety po odpaleniu farminga no farming się po prostu nie chciał wczytać. Już wtedy mi dało do myślenia, że coś jest nie tak. Zacząłem szukać, o co chodzi. Potem jak już mi się udało znaleźć przyczynę i ten farming się zaczął wczytywać, no to się pojawił kolejny problem i nie chciało mi wczytać żadnego zapisu. No więc zacząłem szukać dalej, o co chodzi. Się okazało, że był to któryś z modyfikacji, których właśnie w ostatnim czasie pobrałem. Natomiast nie wiem który, bo wywaliłem wszystkie te, które pobrałem i wtedy już było ok. Ale to było tylko ok do czasu. Wrzuciłem jedną modyfikację, to była modyfikacja Ursusy szóstki od Karasia, bo już oficjalnie wydał je na stronach internetowych, także ten, kto nie wie, to sprawdzać strony internetowe z modami typu LS Portal i LS World, na LS Worldzie chyba też są, ale na LS Portal na pewno są już wydane. I wrzuciłem te modyfikacje ponownie. No i pojawił się kolejny problem, znowu mi nie chciało wczytać żadnej serii, znaczy no żadnego zapisu. No i zacząłem szukać, o co chodzi ponownie. No i nic nie znalazłem, więc stwierdziłem, że no po prostu zrobię reset całego właśnie tutaj farminga. No ale zanim zrobiłem ten cały reset, no to sobie zrobiłem właśnie kopię zapasową save'a pierwszego i drugiego oraz kopię zapasową wszystkich modyfikacji, które miałem pobrane, a miałem ich no naprawdę sporo, około 1000, może i nawet więcej. Także wszystkiego sobie zrobiłem kopię zapasową. No i wszystko ładnie, pięknie, super. Zabieram się za reset całego farminga, czyli odinstalowałem całego farminga, zainstalowałem go ponownie.
Zrobiłem tą kopię, no bo liczyłem się z tym, że stracę właśnie te wszystkie zapisy i te modyfikacje, dlatego zrobiłem sobie kopie zapasowe. No i co się okazało po ponownym zainstalowaniu Farminga? Wchodzę w zakładkę mods, patrzę, a tam wszystkie modyfikacje są. Z jednej strony, no okej, fajnie, przynajmniej nie muszę no, robić kopii wklej, bo Farming mi tutaj zapamiętał to wszystko. No i stwierdziłem, no to super, fajnie, no to wchodzę do Farminga, zobaczyć, czy wszystko git. No i odpalam tego Farminga. Wczytało się bez problemu, mega szybko nawet, co ku mojemu zdziwieniu nigdy to tak szybko się nie odbywało, mimo tego, że nie mam jakiegoś hiper, super szybkiego kompa. W ciągu tam kilkunastu sekund się tutaj Farming wczytał, wszystko git i się pojawiła właśnie ta strona, którą teraz wy widzicie. I wchodzę w karierę i ukazuje się coś takiego. Niby zapisy są. To jest właśnie tutaj zapis pierwszy, jak widzicie, Wola Bródnowska. I to by jest właśnie zapis, który niedawno stworzyłem. Jest właśnie na niej seria Spadkobierca. Zapis numer 2 to jest właśnie od zabytku do nabytku, właśnie tak jak widzicie na polskiej krainie. I czwarty zapis, no to jest zapis również na Woli Bródnowskiej i to był zapis, znaczy to była seria od zera do Jokera. Na początku myślałem, że po prostu tylko tutaj, gdzie są te znaki zapytania, po prostu tylko grafik nie ma. Klikam i pojawia się coś takiego. Ten plik zapisu wymaga zawartość do pobrania, która nie została niby zainstalowana według zapisu. Pospisywałem sobie wszystkie te tutaj rzeczy, które wymaga. Wrzuciłem do mods. Dalej to wyskakuje. Więc stwierdziłem, że wyjdę całkowicie z gry. Usunąłem wszystko to, co było w mod, znaczy w folderze mods. I tutaj się niestety pojawił następny problem. Miałem stworzony na pulpicie plik właśnie, znaczy no stworzoną kopię wszystkich modów. Wchodzę w te mody, a tam pusto.
Nie wiem, jakim cudem to się stało. Najprawdopodobniej w momencie, gdy usuwałem z folderu mods, jednocześnie się usunęło te modyfikacje z folderu mody. Także niestety straciłem, mało tego, że wszystkie zapisy, no to również straciłem wszystkie modyfikacje. Wkurzyłem się naprawdę niesamowicie. I dzisiaj w dzień, który nagrywam, to już jest dzień drugi, gdzie szukam wszystkich modyfikacji. Większość modyfikacji, które miałem, no to już mam, bo sobie poszukałem. Natomiast mam problem z poszukaniem wszystkich obiektów, wszystkich budynków, silosów. Naprawdę nie mam pojęcia teraz, gdzie tego szukać. Najprawdopodobniej to miałem z jakichś modpacków. No ale teraz tych modpacków niestety nie mogę poszukać. No, także co? Niestety straciłem wszystko. Nagrywam to tylko przez to, żeby wam pokazać, co się stało, jak to wszystko wygląda. Tutaj, o właśnie, na tej polskiej krainie również, bo tutaj to się nie dziwię, że wyskakuje, że jest wymagana zawartość Polska Kraina Finalna, bo tej mapy nie instalowałem. Tu wam pokażę, że mam tylko Wolę Bródnowską już zainstalowaną. No i niestety straciłem wszystkie zapisy, wszystkie mody. Znaczy no mody już częściowo odzyskałem, ale no niestety szukam wszystkiego. No i niestety muszę stawiać save'a całego od nowa. Jak tylko mi się uda odnaleźć wszystkie mody, wszystkie budynki, wszystkie obiekty, no to seria na Woli Bródnowskiej oczywiście wróci. Seria Spadkobierca. I tutaj taka jedna mała ciekawostka. Seria będzie nieco inna, znaczy no mapa będzie taka sama. Niemalże taka sama. Możliwe, że ta moja gospodarka będzie ciut inna, no bo naprawdę nie wiem, czy mi się uda wszystkie obiekty poszukać. Jeżeli ktoś tutaj z widzów, którzy mnie oglądają, wiedzą, znaczy wiedzą, no w sumie wiedzą, na jakich stronach mam te obiekty, które mam właśnie na tej serii Spadkobierca, to możecie mi napisać w komentarzu albo też napisać do mnie na Instagramie. Nazwę Instagrama wam zostawię w opisie tego filmu i tam możecie mi również podsyłać linki z tymi modyfikacjami.
No, także myślę, że to chyba by było na tyle. Aha, i wam nie wiem, czy skończyłem, czy nie skończyłem. Ta Wola Bródnowska będzie nieco odmieniona. Odmieniona pod tym kątem, że Wola Bródnowska będzie z dodatkowymi uprawami. Nie wiem, czy wiecie, ale wyszła właśnie wersja V1.2.2 i właśnie ta tutaj, jakby wam to powiedzieć, ten update mapy właśnie już dodaje dodatkowe uprawy, takie jak żyto, pszenżyto, lucerna, koniczyna, jakieś tam różne odmiany trawy. Także jest tego tam kilka rzeczy, czy kilka dodatkowych upraw. Sprawdzałem sobie już to i na Mod Season wszystko działa, także nie będzie problemu tutaj, żeby tutaj dalej działać na Mod Season. Dobra, moi kochani, także jeszcze raz, jak wiecie, na jakich stronach się znajdują te mody, które ja używałem, no to odezwijcie się. W opisie macie link, znaczy na samą nazwę do mojego Instagrama, albo wam nawet linka wrzucę i możecie tam mi linki podsyłać w wiadomościach prywatnych. No, także nagrywam dla was ten odcinek właśnie przez to, żeby wam pokazać, co się stało, jak to wszystko wygląda. Także teraz będzie przestój na kanale, dopóki wszystkiego tutaj sobie nie ogarnę, no bo jeszcze muszę przepierdzielić cały jeden sezon, żeby to wszystko było tak, jak ma być. Także co? Dzięki za oglądanie. Jeżeli dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu hashtag dotrwałem, a ja wam przypnę serduszko i my się widzimy i słyszymy po powrocie, jak już tutaj wszystko ogarnę. Także jeszcze raz dzięki za wysłuchanie, dzięki za każdą pomoc, jeżeli jesteście w stanie mi pomóc, i do zobaczenia do następnego strzała.